Hejka naklejka, jestem Koko i witam was w kolejnej serii, tym razem w Szkole Adeptów z Dead by Daylight, razem ze mną Asia.
Hejo!
Będziemy używać tylko trzech perków tych podstawowych danej postaci. No i oczywiście musimy uciec z meczu. To jest podstawa. Wtedy wskakuje nam achievement i mamy adepta. Postać, którą wybrałyśmy, to Feng Min. Perki, które należą do niej, to czujność. Twoje wyostrzone zmysły są w stanie podwyższonej gotowości. Gdy zabójca wykonuje akcję niszczenia, widzisz go przez pięć sekund. Bardzo fajny perk, wydaje mi się, chociaż go <laughs> nigdy nie używałam. Gibkość. Po wykonaniu przeskoku w biegu zaczynasz biec z prędkością sto pięćdziesiąt procent normalnego biegu przez maksymalnie trzy sekundy. Wywołuje wyczerpanie na czterdzieści sekund. Umiejętność gibka nie może zostać użyta, gdy jesteś już wyczerpany. No i ostatni perk, technik, mój ukochany na samym początku. Jesteś mistrzem w obsługiwaniu wszelkiego rodzaju maszyn. Zasięg słyszalności dźwięków wydawanych przy naprawianiu generatora jest zmniejszony o osiem metrów. Nieudany test umiejętności skutkuje następującymi efektami. Generator nie wybuchnie, generator jak zwykle straci postęp naprawy i utracone zostanie dodatkowe trzy procent stanu naprawy. Dobra, czyli mamy już omówione wszystko, więc możemy lecieć.
Lecimy.
Gniazdo kruków, zapomniany cmentarz. Okej, Asia, zrespiło mnie w mainie.
A ja... A ja nie mam pojęcia, gdzie ja jestem, ale jestem przy genie.
No to light. To powodzenia ci życzę.
O, i pozostałe robią ze mną.
No to super, działajcie tam. Ja tutaj zaczęłam robić gena w mainie. Czy ja słyszałam tu? Nie.
Ja słyszę.
Dobra.
Magik jest.
O nie! Najlepszy, jaki mógł nam się trafić. Bombastic.
Idę do ciebie. Bo mnie walnął, ale mnie zostawił i wziął z tą swoją tą.
Tylko błagam, nie ściągnij go tu, Azja.
O, ja najpierw muszę trafić do ciebie.
Dobra, jest połowa gena.
On niszczy mojego gena.
Dobra.
Tam jest jakiś...
Kurde, ja go słyszę, a...
Przed magikiem jest strasznie ciężko uciec przed tymi sztyletami.
Ała!
Asia, leżysz?
Tak. Leżę. A on się jeszcze ze mnie śmieje.
Ja tu skończę gena.
Kończ, kończ gena. Ja go, on chciał iść w ogóle w tą, w tym kierunku, dlatego ja tak go troszeczkę w bok chciałam odwieźć, ale...
Ale ty też musisz uważać, bo ty też masz zrobić adepta.
No ja wiem, wiem.
Ty się nie podkładaj. Dobra, gen zrobiony. E, przyjdę po ciebie, chyba że jakiś... Dobra.
Idzie po mnie. Albo to ty, albo ktoś inny.
Nie.
To ten ktoś inny po mnie idzie. Dawaj szybciej, bo mi za chwilę wejdzie drugi hak i co ja zrobię? Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. O.
Dobra. Ja jednak spadam stąd, bo jestem za blisko killera.
Hmm.
Idę do gena za gór...
On tam idzie w twoim kierunku.
W moim?
Znaczy szedł.
Dobra.
Szedł, ale się chyba cofnął i nie wiem, czy nie kampi, nie mam pojęcia, bo nie widzę.
E, nie wiem. Czekaj. Tam coś rozwala.
Nie, on, on niszczy cały czas tego mojego pierwszego gena.
Idę po surf.
On, on chodzi między tym genem, a tą...
Dobra. Dobra, to ja idę po tą y, randomkę.
Kurde, on mnie za chwilę dorwie. Znowu.
Asia, uciekaj stamtąd.
Dobra, próbuję uciekać. Tego mi zniszczył, więc już i tak nie ma co naprawiać. Kurde, ja go ciągle słyszę. To jest najgorsze. Siemano.
Dobra, idzie tutaj. Fuck, tu są wszyscy!
Tak.
Nie!
Oczywiście goni mnie!
Nie. Goni mnie chyba. Nie. Nie goni mnie. Dobra, ja wracam do tamtego gena. Ja myślałam, że wy tam jesteście z tamtej strony.
Byłyśmy.
Byłyśmy, a tu nagle wszystkie się znalazły. <laughs> Dobre.
Kurde. On biega za mną, ten mędziarz, no.
Ja tutaj robię gena za tą skałą. Oj, chyba nie będzie dziś adepta tego. Teraz, na tym meczu. Bo dziś to ogólnie będzie. Dobra, nie wiem, czy on nie biegnie tutaj.
Mhm. Gdzie? Tam.
O, pięknie. No. Tego. Noeda? Buna rozwalił ktoś. Oj, oj, oj. Mamy jednego mniej.
Ja próbuję, próbuję gena znaleźć.
Cześć.
Ejo. W końcu cię znalazłam.
I zrobimy tak, Asia. Ty uciekasz, ja go biorę na siebie, trudno. Chodź. Chodź, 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 Asia.
Poszedł za tobą. To uciekaj z nim, a ja kończę gena.
Kurde, jeden. <laughs>
Na rost cię wziął.
Naros. Machnął swoją pałką. Wiszę. Dobra, mamy po jednym haku.
Gdzie pójdzie?
Poszedł w stronę naszego gena, rozwala go.
A teraz?
I wraca, i wraca w stronę twoją. Chociaż teraz już nie wiem, gdzie jest.
Sabotujesz hak, który... Dobra.
Tak, tak, bo tutaj wiesz. Dobrze, dobrze, bo jakby nas złapał, to...
No w sumie tak.
Dobra, lecimy do gena.
Ale nam popsuł tego gena.
No, zregresował i to grubo. Hmm. O, kolejny bun poszedł. Super. Idzie tu, chodź Asia, się schowamy. Kurde! I znowu na mnie się uparł. To będzie... Chyba mu się nie spodobały moje królicze uszka.
Uciekaj gdzieś dalej z nim, bo...
No, nie skończą mu się te...
Ich jest czterdzieści osiem.
Nienawidzę magika! Na miłość boską! Czemu? Pierwszy adept!
Kurde, nie...
Pierwszy adept!
Nie...
I magik jeszcze do tego!
Aj!
Nie!
Nie zdążę tego gena zrobić, no nie zdążę, no.
Jak tak to szło fajnie w innych meczach, a w tym... Mogłaś mnie nie ratować, Asia! Bo on się na mnie...
I, i tak obrywałam. No i co się śmiejesz, no?
Beznadziejny typ, co?
No, bardzo. Znaczy ja lubię nim grać jako killerem, ale tak to...
Czekaj. Kurde. Muszę się schować na chwilę do y, tej...
To i tak już jest po grze. <laughs> Ty leżysz?
E, bo mi się skończyło życie, bo mnie zaraził czymś.
A!
Jakimś parchem. Dobra, wezmę, wstanę.
Pewnie przylezie po mnie i ginę.
Chyba tak.
Więc adepta nie będzie. Będzie drugie podejście. <clears throat> Jezus, mamy po dwa haki. Pięknie. Dobra. Dawaj, lecządo. Musimy wrócić do tamtego. Boże, cztery geny. <laughs> Jeden kill. Nie, dwa. Każdy ma po dwa haki. Nie, po prostu.
Nie, ona ma jeden.
Ale my podejdziemy i będzie. Czekaj, on tu przyjdzie. Chodź. A, Asia, ty też. O. Chodź, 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 Asia. Czemu ja jestem nadal ranna?
Nie wiem.
Rozwala. Wow!
<laughs> Ej, widziałam to.
Widziałaś to?
Boże, to było... Wybacz, ale to było piękne.
Ja, ja ten mecz daję na stracony, bo to... Yy...
Ja też. Idę uratować tamtą, bo ona mnie ratowała co chwilę.
Ratuj, ratuj.
Chodź. Ale dostałaś po prostu...
Bajo.
Chodź. A. Ale dostałaś tak ślicznie.
Idzie do was.
O, ona stoi w miejscu już. Ej, ja idę szukać klapy.
Ale to jeszcze nie zginiesz.
Co?
Boże, jeszcze nie zginiesz. Ona jeszcze nie zginie, bo ma drugiego haka dopiero.
No to poczekam. Gdzieś bym się musiała schować.
Dobra, wieszają.
Ale on chyba za mną biegnie.
<laughs> Żabki. <laughs>
Ja poczekam.
Dobre.
Ja poczekam, aż ona dednie.
Idzie do ciebie. Patrz. Eee? Nie słyszał cię? Kurde.
A myślę, że ja czekam na górze, że się chowam, wiesz? No umieraj szybciej.
<laughs> Umieraj szybko.
Laska. Ja cię już nie uratuję z tego haka, nie ma opcji. Jestem okropna, wiem. Powinnam ją uratować.
Ale wyzwanie adepta silniejsze. <laughs>
Kurde, on tu krąży, to jest najgorsze. Dobra, dedła? Już?
Tak.
Dedła. Kurde, on gdzieś tu jest, ale go nie widzę. Tu nigdzie się klapa nie pojawi. Nie, jeszcze muszę chwilę poczekać, nie? Aż się pojawi czaszka, nie?
Tak.
Dobra. Nie widzę tu nigdzie klapy. Gdzie on jest? Dobra, wychodzimy po cichutku.
Szukamy klapy, szukamy klapy.
Ja pierniczę, jak będziesz miała klapę, Asia, trzymam kciuki, będziesz miała adepta.
Serio?
Tak. Musisz uciec z meczu, po prostu.
Bun? Aha! O kurde.
Asia, nie daj mu się.
Słuchaj ze mną, bo... Bo wiesz, jak, my, jak wygląda moje, moje szukanie klapy.
Słucham, wiem, wiem, wiem. Dawajcie klapę, dawajcie klapę. On jest daleko.
Tam jest. Zamknął.
Nie, nie zamknął jeszcze. Kurde.
Bo ja nigdy nie mogę znaleźć klapy.
Bo to ja jestem pani klapiara przecież, nie?
No.
Ale może ci się uda teraz. Kto wie, kto wie? Czy będzie klapa? Czy będzie klapa w innym znaczeniu?
Ja myślę, że to drugie bardziej.
Ja pierniczę. Uważaj, on tam jest. Uważaj. O nie! O nie! Asia, coś ty zrobiła?
Co?
Pokazałaś mu się.
No tak, no bo... Patrzyłam, żeby mu umknąć.
Ale on, on cię nie goni.
No właśnie.
On stoi. A, z klapą, patrz. Klapa jest tam.
Gdzie?
Na dole. Tam, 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 po prawej.
Gdzie?
Tu, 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 tu.
Aha!
Daję ci uciec.
Czyli on mi pokazał, gdzie jest klapa.
Pięknie. Tak. Masz klapę, baby, czyli masz...
Odblokowano osiągnięcie Min Expert.
Tak. Masz adepta. Gratulacje. A ja się będę męczyć. Dobra. Feng Ming w takim razie zostaje.
<laughs>
Okej, kolejne podejście. Może tym razem się uda. Trzymajcie kciuki.
Zamknięta wyspa?
No.
Nie kojarzę tej mapy.
Mm, ją trochę chyba odświeżyli. Była, była ta mapka.
Co jest za mapa?
Asia otwiera skrzynkę.
Skąd wiesz?
Haha, widzę.
A, z ikonki. Z ikonki.
Teraz zrobili tak, że wszystko widzę, co robisz.
No, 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 no.
Czy się opier papier.
Nie. Nie no, mapy to ja nie chcę.
Widzę, że Dwighta tutaj już ciachnęła, ciachnęła y, Klaudetkę.
No. Nikt na górze nie ma gena w tym domu. Nie mogę cię wyleczyć.
Kurde, ile testów mi się trafiło.
Mamy Legiona.
No nie, znowu.
Chyba to jest Legion, no. Stoi w miejscu teraz, wiesz?
Dobra. To ja tu kończę gena.
Aha, on mnie widzi ogólnie. Macha mi głową.
Dobra. Gen skończony, że nie da ci ściągnąć go. Tu mam buna, niszczę go.
Ej no, chodź tu, chodź tu, nie goń ich, nie goń ich.
Co on się tak na nich uparł? A, bo Klaudetka jest jego, wiesz, yy, obsesją.
No. Przy okazji goni Dwighta, a mnie olewa. No, zlał mnie totalnie.
Tunel.
Dobra, robię gena. <laughs> Jednak nie.
Zostawił sobie ciebie na deserek. Ja robię w szaku.
O ty.
Dwie <gasps> osoby już leżycie? Podnosi was?
No, bierze najpierw tą Claudetkę.
Dobra.
Ja idę stąd. Może mu się schowam gdzieś. Może ona jęczy ta Fenka.
Ona strasznie jęczy.
No.
Vittorio tak nie jęczy. Gdzie poszedł? Po ciebie.
Po mnie.
Dobra. Teraz pytanie, czy David jest gdzieś blisko?
Yy, idzie do tamto, po tamtą, no.
Pod tamtą?
No, no, po tamtą poszedł.
To ja robię jeszcze gena, póki jeszcze jesteście. Dobra, Dwight leży.
Ona pewnie też będzie za chwilę leżeć. Ona biegnie... Nie, dobra, biegnie chyba po mnie. Leży.
Ja pinkole. Leczy się? Dobra, niech się leczy. Ja tu już kończę gena. Asia, ty... Nie, ty masz... A, ty masz drugiego haka! Muszę cię ściągnąć!
Bo ja się... Bo ja się próbowałam ten... Bo ja się próbowałam ściągnąć.
Po co się próbowałaś? Dobra, gen zrobiony.
Ale dobra! Zostaw, nie... Zostaw wszystkich na śmierć! Wszyscy mają drugi hak! Wszyscy umrą!
Nie. Nie, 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 nie mogę tak. On tu stoi.
No on będzie... On kampi przy nich.
No patrzcie na to!
Dobra. Jeszcze poczekaj tych dwóch.
Kurde, ma mnie!
No nie!
Ma mnie!
On ciebie, ciebie nie może mieć.
No ma mnie!
Miałaś to przeżyć.
No, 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 no! Miałaś!
Ho.
No weź mnie, zostaw! Ale mnie... Wow, wow, wow. Co ty robisz ze mną? Co ty ze mną robisz?
Biega sobie. No biega sobie z tobą.
Gościu!
Nie ratuj jej.
No ja nie...
Dobra. Szukaj klapy.
Ta, szukaj klapy! A, zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw.
Idź mnie do klapki.
Klapę, klapę, daj mi klapę, proszę. Bądź dobry.
Nie wigluj. Nie wigluj się. Może cię zaniesie, będzie tak dobry.
Szuka klapy.
No dlatego mówię, nie wigluj się.
Nie, dupa. Tak, szuka klapy.
No widzisz?
Szuka klapy. O Boże, czy będzie adept?
Będzie dobry, kochany legionek.
Aż mu normalnie podziękuję.
<laughs>
Chyba że mi zamknie klapę przed nosem, bo już też tak miałam raz.
No nie, no tak nie może zrobić. Musi być kochany.
Albo będzie szukał klapy i nie będzie mógł znaleźć klapy i mnie powiesi w końcu w efekcie. Jest klapa! O!
Uj.
Jest! I takim oto sposobem zdobyłyśmy adepta na Feng, chociaż Asia zrobiła to za pierwszym razem. Ja niestety musiałam się trochę nagimnastykować, ale na końcu killer był naprawdę cudowny. Jeśli mnie oglądasz, dzięki ci wielkie, dzięki tobie mam adepta. A my widzimy się w następnym odcinku Szkoły Adeptów. Dziękuję wam za dzisiaj. Pamiętajcie o subskrypcji, klikajcie w dzwoneczek, dajcie łapkę w górę i oczywiście komentarz. Wbijajcie też na kanał LtAsiaa i zostawcie subka. Do zobaczenia, do następnego, bajo!